Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Zaczynamy dzisiaj mówić o pływaniu.
Dobra, lecimy z koksem. Cześć, IronWay z tej strony. Razem ze mną Jarek Skiba, czyli mój trener pływania.
Cześć.
Bardzo dobry trener pływania i triatlonu z Poznania. Dobry, znany, lubiany. Jesteśmy na termach maltańskich, czyli tutaj, gdzie na co dzień trenujemy. I jakby tym odcinkiem zaczniemy prawdopodobnie, jeśli się przyjmie, nową serię. Seria jakby będzie szła dwoma torami. Po pierwsze chciałbym prowadzić teraz taki format, że będziemy się spotykać z ludźmi, którzy są specjalistami w swoich dziedzinach, żeby to nie było tak, że ja będąc amatorem się muszę mądrzyć i to później nie zawsze jest dobrze odbierane, to będziemy się spotykać z ludźmi, ja będę się spotykać z ludźmi, którzy są specjalistami w jakiejś dziedzinie i nie tylko robić z nimi wywiad długi, pół godziny, 40 minut siedzony, ale rozmawiać na jakiś taki temat pogadankowy, krótki, 15-20 minutowy, gdzie pokażemy na przykład jakieś ćwiczenia, no bo dzisiaj to zrobimy w wodzie. I konkretnie z Jarkiem nagramy dzisiaj odcinek o podstawowych błędach pływaków, triatlonistów, czyli jak zaczynamy trenować triatlon, jakie te błędy są. No i jeśli seria się przyjmie, to będziemy to kontynuować. Pokażemy prawdopodobnie, jakie są błędy i jak sobie z nimi radzić. A później w kolejnych odcinkach, no to zobaczymy, jakie będzie zainteresowanie. Format będzie taki, że ja przejdę za kamerkę, będziemy Jarkowi, czy będę Jarkowi zadawać te pytania tak jak wy z nim rozmawiali, czy tak jakby odpowiadał wam bezpośrednio. Później bierzemy GoPro, idziemy do wody i w wodzie będziemy nagrywali już konkretne te błędy i ćwiczenia, jak sobie z nimi radzić. A za nami w tej chwili, kto to pływa? Kadra Norwegii?
Tak, pływa kadra Norwegii juniorów najprawdopodobniej. Pływają na 50-metrowym basenie.
Czyli kadra Norwegii juniorów ma pewnie z 13 lat i wsadziliby mi na setkę 40 sekund, no, przesadzam, ale z 20 parę sekund na pewno. Dobra, przechodzę za kamerę, lecimy dalej. Pierwsze pytanie, Jarek, może się przedstaw tym, którzy ciebie nie znają, w kilku zdaniach.
Pierwsze <laughs> pytanie zawsze najtrudniejsze. Słuchajcie, Leszek mówił, żebym nie mówił długo, ale nie wiem, jak to jest nie mówić długo, jak całe życie człowiek opiera tylko i wyłącznie na sporcie. I ja rzeczywiście mam tak, że wszystko to, co robię, jest związane z szeroko pojętą kulturą fizyczną i ze sportem, bo z triatlonem jestem związany od 1996 roku, czyli od tego czasu, gdzie triatlon tak naprawdę nie był skomercjalizowany. Poza tym jestem trenerem w poznańskiej szkole sportowej, gdzie uczę pływania. Zresztą notabene to jest mój drugi wyuczony zawód, bo poza tym, że jestem nauczycielem wychowania fizycznego, to także jestem trenerem pływania. Prowadzę także kilku triatlonistów, jest to na chwilę obecną około 25 osób, które przygotowuję do triatlonu. Jestem także trenerem personalnym i to, co mnie tak naprawdę bardzo, bardzo kręci i jara, to pomoc innym i Mamy takie stowarzyszenie, które nazywa się Pomaganie przez Bieganie. Jest to nasza taka inicjatywa moja i mojego przyjaciela Bogusza i dzięki stowarzyszeniu Pomagamy robimy eventy, które mają na celu raz, że promować pomaganie i ten taki aspekt charytatywny, dwa, promować sport i zdrowy, aktywny styl życia. I między innymi organizujemy w tym roku Miejską Milę w Starym Browarze 24 maja. To taka trochę reklama, ale wszystkich oczywiście serdecznie zapraszam, jeżeli chcą pomóc <laughs> dzieciakom.
Będzie o tym osobny odcinek niedługo.
Okej.
No dobra, to jesteś przedstawiony. Tych początkujących triatlonistów trochę już przerobiłeś. Mnie między innymi, Pati, Pawła i masę innych ludzi, których nie znam, czy w ogóle część naszych znajomych, ale część nieznajomych.
Trochę tak.
Powiedz mi, znaczy jakby chcemy się dzisiaj skupić o podstawowych błędach. Z tego co wiem, no to gdzieś tam się przygotowałeś trochę do tego odcinka, czyli pewnie sobie przemyślałeś. Jakbyś miał powiedzieć takie zupełnie, ktoś wchodzi pierwszy raz, przyjeżdża na basen, wiadomo, że nie jesteśmy w stanie się skupiać na 5, 10, 20 rzeczach, bo pływanie na tym polega, że musimy te błędy eliminować stopniowo, znaczy nauka pływania.
Tak jest.
Ile takich błędów na start byś wyznaczył, no i później sobie je omówimy po kolei z przykładami.
To znaczy myślę, że w ogóle na początek trzeba powiedzieć, że to pływanie w triathlonie ono jest taką dyscypliną najbardziej techniczną i najbardziej skomplikowaną. Z racji tego, że jeżeli ktoś nie miał przeszłości pływackiej, to jest mu strasznie trudno teraz jakby pływać i osiągać dobre wyniki. Dlatego no, najczęściej to jest tak, że rozpoczyna swoją drogę, przygodę z pływaniem w triathlonie sam, a dopiero po jakimś czasie szuka trenera. Mało kto tak na dobrą sprawę od samego początku pracuje z trenerem, no ale najprawdopodobniej tak jesteśmy po prostu skonstruowani, że pewnych rzeczy chcemy spróbować, może trochę się sparzyć, a później prosimy o poradę specjalistów. Tak jak zresztą wiesz, pływanie to tak zwany układ naczyń powiązanych i pewne rzeczy jedne zależą od drugich. Oczywiście tych błędów, które popełniają młodzi, w cudzysłowie, triatloniści, jest wiele, ale moim zdaniem jakby z autopsji, z doświadczenia, które posiadam, ja bym dzisiaj skoncentrował się podczas dzisiejszych zajęć, podczas dzisiejszego naszego pływania na trzech elementach. Pierwszy to jest oddech, drugi to jest wyleżenie, tak zwana strzałka i trzeci aspekt tak zwanej opadającej ręki w kraulu. Z racji tego, że koncentrujemy się na ćwiczeniach do kraula, aczkolwiek pływanie przydaje się tutaj do każdego stylu, to o tych trzech rzeczach chciałbym dzisiaj powiedzieć.
Okej, to pierwszy problem to jest oddychanie. Pokażemy oczywiście za chwilę, po pierwsze jak ten problem, znaczy jak ten błąd, jakie są typowe błędy, które popełniamy i jak pokażemy ćwiczenie, jak możemy sobie radzić, ale żebyś teraz, no musisz teraz opowiedzieć o tym, żebyśmy to byli w stanie wkomponować, czyli musisz, wiesz, tak
Mhm. Podstawowy błąd jest taki, że No niestety środowisko wodne jest dla nas obcym środowiskiem i tego oddychania trzeba się nauczyć. O tyle, ile jest to proste na rowerze i na bieganiu podczas chodzenia, to w wodzie musimy się po prostu tego oddychania nauczyć, po to, żeby ono było rytmiczne, po to, żeby nam ono nie przeszkadzało, tylko ułatwiało. Takie jest ćwiczenie, które ono jest trochę infantylne, bo dzieciakom małym mówi się, żeby robiły bąbelki albo żeby robiły czajnik, ale to się doskonale sprawdza także u osób dorosłych. I to ćwiczenie dzisiaj chciałbym pokazać z racji tego, że najczęściej ten wydech u osób, które pływają, jest albo za słaby, albo go w ogóle nie ma. Albo wypuszczają powietrze tak naprawdę tylko w połowie i to powietrze później zalega, albo ten wydech jest praktycznie niewidoczny.
Rozumiem, że do takich skomplikowanych kwestii jak oddech na 3, na 2 i tak dalej na razie nie będziemy dochodzić, tylko się skupimy na samym...
Nie, bo to jest tak jakby kwestia ćwiczeń oddechowych i oczywiście to co robimy, oddychając na 2, na 3, czasami na 9, czasami pływamy basen pod wodą, to wszystko ma oczywiście sprzyjać ku temu, żeby ten oddech był lepszy, żeby nasza wydolność była lepsza.
Jasne.
Ale dzisiaj skupimy się tylko i wyłącznie, jeżeli mamy tak robić, że mówimy o podstawowych rzeczach, to skupimy się tylko i wyłącznie na tym wydechu.
Tak, tak.
Pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, jaką pokażemy, to wypuszczanie bąbli do wody, to co mówiłem wcześniej, takie trochę dziecinne, czyli zrobienie czajnika. Bo często jest tak, że wiesz, nabierają, znaczy w momencie rotacji i chęci nabrania powietrza, to jest wypuszczenie starego powietrza, nabranie nowego i schowanie głowy pod wodę.
Okej. No tak, no tak, no tak.
Fantastyko. Super.
Już po?
Tak, pokazaliśmy, jak Lechu wypuszcza pięknie powietrze do wody. Wbrew pozorom łatwe ćwiczenie, ale nie każdy to wykonuje i myślę, że przed tym jak zaczniecie w ogóle pływać, to takie ćwiczenie w miejscu można spokojnie wykonać. A teraz Lechu założy płetwę. My używamy płetw do techniki po to, żeby poprawić pływalność, żeby niektóre ćwiczenia można było wykonać łatwiej, żeby niektóre ćwiczenia można było bardziej zrozumieć, dlatego używamy płetw i teraz Lechu popłynie na samych nogach do stylu dowolnego, do kraula, wypuszczając powietrze, robiąc właśnie te nasze przysłowiowe bąble do wody. A w momencie, kiedy wypuści już do końca powietrze, podnosimy głowę do oddechu.
No to panie trenerze, puenta do drugiego ćwiczenia. Wydmuchujemy najmocniej powietrze, znaczy, czyli płyniemy w strzałce, albo gacie neoprenowe, albo płetwy, żeby utrzymać lepiej pozycję, tak?
Tak.
I nie płyniemy jakoś szybko, tylko płyniemy sobie tam swobodnie, powoli, żeby utrzymywać pozycję i jak najmocniej wydmuchujemy.
No tak, bo jeżeli chcemy się skoncentrować na jakimś tam jednym szczególe, no to musimy na niego zwrócić uwagę i płetwy mają służyć do tego, żeby nie musieć walczyć z tym, żeby nie utonąć, tylko żeby rzeczywiście skoncentrować się na tym, aby poprawnie wypuścić powietrze do wody. No ale tak, dokładnie tak.
No i to i nosem, i ustami, i oddech bierzemy do przodu. Nie tak jak w kraulu na bok, tylko...
Dokładnie, można, wiadomo, modyfikacji tego ćwiczenia jest dużo, można wykonać ruch do żaby i nawet podstawowe rzeczy, tak.
No, ale na razie pokazujemy początki, podstawy. Okej, drugi problem, o którym powiedziałeś, to strzałka, wyleżenie. Czyli pomagające utrzymać docelowo, zakładam, pozycję, czy uczyć się utrzymywać pozycję prawidłową do kraula. No to jakie są podstawowe błędy jakby wykonywane na początku z tym powiązane i jakie będziemy wykonywać ćwiczenie?
Ja zawsze osobom tłumaczę, że jak odbijają się od ściany basenowej, to żeby nie były takim przysłowiowym flakiem. Chodzi o to, żeby zadbać o odpowiednie napięcie mięśniowe i żeby rzeczywiście szukać tej długości ciała poprzez wyleżenie już od samego początku, bo jeżeli odbijemy się porządnie od ściany i ułożymy odpowiednio ciało, to jest duże prawdopodobieństwo, że tak zwaną długość ciała będziemy szukali, to tak się mówi tak troszeczkę kolokwialnie, taka nomenklatura pływacka, że tej długości ciała będziemy szukali na całym dystansie, a w momencie, kiedy odbijemy się no tak naprawdę marnie i zaczynamy płynąć kraulem od pierwszego metra, a nie od piątego czy od szóstego, no to jest duże prawdopodobieństwo, że tak będziemy płynęli przez 25 czy też 50 metrów, w zależności od tego, na jakim basenie trenujemy.
I jest to istotne, mimo że w triatlonie tak naprawdę na basenie nie pływamy.
No tak, nie pływamy w triatlonie na basenie, aczkolwiek no, to zdecydowanie pomoże nam w utrzymaniu prawidłowej pozycji na wodzie. Wiadomo, że pianka daje nam super wyporność, jeżeli ktoś posiada mniejsze umiejętności pływackie, no to ona jest dla niego zbawienna, ale myślę, że umiejętność jakby odpowiedniego ułożenia ciała na wodzie jest na tyle istotna, że na pewno pomoże tym, którzy pływają już super, albo tym, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z pływaniem.
Okej, i ćwiczenie, jakie będziemy wykonywać, jakby niwelujące, czy zwracające uwagę na ten błąd, na czym będzie polegać?
Tak, zrobimy podstawowe odbicie od ściany i zobaczymy, na ile będziemy mieli czasu, ale też pewnie pokażemy kilka ćwiczeń, może z dwa, może z trzy. Też nie skupiamy się na tym, żeby pokazywać tych ćwiczeń dużo, bo wiadomo, gama ćwiczeń jest olbrzymia, ale pokażemy z dwa, trzy ćwiczenia, jak rzeczywiście wyleżeć w wodzie, jak daleko sięgać ręką, w jaki sposób to powinniśmy robić już na basenie. No to teraz zrobimy ćwiczenie numer 2, albo skupimy się na drugiej rzeczy, czyli odbicie od ściany, szukanie długości ciała, przysłowiowa strzałka. Leszek teraz pokaże, jak prawidłowo odbić się od ściany, schować głowę między ręce. Zrobimy tak, że na razie bez płynięcia, czyli samo odbicie, tylko i wyłącznie odbicie, tak żeby móc wypłynąć na jakimś piątym, szóstym metrze basenu. No i mamy to. Leszek pokazał nam, jak fantastycznie trzeba się odbić od ściany, po to, żeby nie płynąć od pierwszego metra basenu, tylko Leszek mniej więcej wypłynął na piątym, szóstym metrze, co spowodowało, że rzeczywiście ta długość ciała była zachowana. Tym samym wykona na pewno mniej ruchów na basen. I staramy się jak najwięcej tego ćwiczenia używać, tak naprawdę obojętnie jakim stylem płyniemy, czy będziemy płynęli basen żabką, grzbietem jest wiadomo trudniej, bo prawidłowo powinniśmy odbijać się na plecach, ale zawsze można odbić się na brzuchu, a później na te plecy przerzucić, czy przy stylu kraulowym. O motylu, o delfinie, o koniu na razie nie mówimy.
Moje ulubione style.
<laughs> To prawda.
Dobra, trzeci problem to, o którym wspomniałeś, to opadająca ręka, czyli to, z którym, znaczy ten, z którym się borykam ja, czy borykałem bardzo długo ja, nadal trochę.
Już nie, no.
No dobra, ale z którym boryka się większość <laughs> początkujących pływaków, ja nadal czasem mam jakiś z tym problem. Jak to wygląda na początku, dlaczego to jest takie ważne, w sensie jakby, znaczy nie chcę cię za bardzo nakierowywać, ale ja pamiętam, jak u mnie było, że jakby ta opadająca ręka jedna konkretnie u mnie powodowała ma szereg później kolejnych błędów, no i jakie będziemy wykonywać ćwiczenie jakby niwelujące ten problem.
No tak, tak jak mówiłem, układ naczyń powiązany jest w pływaniu i jak sobie zobaczycie, przeanalizujecie i poobserwujecie osoby, które pływają, które zaczynają swoją przygodę z pływaniem, to bardzo częstym błędem jest błąd taki, gdzie ręka rzeczywiście opada, najczęściej przy braniu oddechu, bo jej wtedy nie widzimy, a to z kolei wpływa szalenie istotnie na pływalność, na ekonomikę, no bo w tym momencie zaczynamy wykonywać o 5-10 może ruchów więcej na basen, a to z kolei ma przełożenie na ekonomiczne pływanie, no bo policzmy sobie teraz zysk 5 ruchów na każdym basenie 25-metrowym, to w przełożeniu na 2 km w triatlonie okazuje się, że nagle zaczynamy tych ruchów robić kilkaset mniej.
O, no tak, czyli a jakie będziemy wykonywać ćwiczenie?
Dzisiaj popływamy troszeczkę na boku, żeby pokazać, jak utrzymać rękę i mniej więcej w jaki sposób pod wodą. My też tutaj praktykujemy i uczymy tego, aby rękę, dłoń utrzymywać przynajmniej 10 cm pod wodą, nie nad taflą wody. To dzisiaj pokażemy. A także gro różnych dokładanek i pokażemy jedno takie ćwiczenie, które wbrew pozorom wygląda na skomplikowane. Ty już je robiłeś i rzeczywiście na samym początku może sprawiać problem, ale myślę, że z biegiem czasu osoby już dochodzą do takiej perfekcji, że wykonują je po prostu dobrze. Słuchajcie, zwróćcie proszę uwagę na to, o czym dzisiaj będziemy mówili. To oczywiście są podstawy, ale zawsze od podstaw trzeba zacząć i próbujcie dążyć do tego, żeby w miarę perfekcyjnie wykonywać każde ćwiczenie, które dzisiaj pokażemy. Czyli zwrócimy uwagę na oddech, który jest szalenie istotny, na ćwiczenia związane z długością ciała i z wyleżeniem, a także ćwiczenia związane z tak zwaną opadającą ręką, gdzie pokażemy dokładankę i także ćwiczenie, jak powinno być ułożone ciało w wodzie. Nasz trzeci błąd, czyli opadająca ręka. Najpierw Leszek spróbuje pokazać, żeby troszeczkę przerysować ten błąd, a później pokażemy, jak powinno wyglądać to prawidłowo, a także zastosujemy ćwiczenia pływanie na boku i jedno ćwiczenie z oddechem co trzy ruchy z zatrzymaniem ręki za plecami, ale to za chwileczkę zobaczycie.
Jestem za słabym pływakiem, żeby pokazać dobrze źle wykonane ćwiczenie, kurde, za dużo mi do łba już tu. Tak, to skoro Jarek pokazał nieprawidłowo, to teraz pokaże Jarek prawidłowo.
Postaram się. Ok, słuchajcie, Lechu teraz pokażę dwa ćwiczenia, które oprócz takiego ćwiczenia podstawowego jak dokładanka, ale je dzisiaj pominiemy, może nawet celowo, pokażę pływanie na boku.
No.
Ważne jest to, żeby <clears throat> mieć świadomość tego, że ręka przy pływaniu na boku, zresztą tak samo jak przy kraulu czy przy dokładance, żeby ona nie była na powierzchni wody, tylko żeby była schowana 10 cm pod wodą i dłoń skierowana bardziej w toń. Częstym błędem jest to, jak ludzie wyciągają rękę do góry, czyli ręka w toń, Lechu popłynie 25 metrów na prawym boku, 25 metrów na lewym boku. Okay?
Ok.
Niezamierzona, ale wyszła reklama Enervita. Jakby Enervit <laughs> chciał współpracować, to możecie się odezwać. A żela jem najczęściej jak po tym treningu technicznym tutaj z Jarkiem, jak zostaje jeszcze na godzinę tego treningu Maćka, to żeby mnie nie odcięło, to zazwyczaj wciągam jakiegoś żela. Ostatnie ćwiczenie, Jarek, to rozumiem też leczące tą opadającą rękę, tak? Czyli ten nasz trzeci aspekt.
Leczące opadającą rękę. Tak jak zauważyliście, robimy te ćwiczenia w płetwach, bo o tyle, ile dokładankę można zrobić bez płetwi i ją <clears throat> pewnie bez jakichś tam większych problemów można wykonać, to to ćwiczenie, które przed chwileczką robił Lechu, czyli pływanie na boku, byłoby ciężkie, a dla osób takich zupełnie początkujących pewnie niemożliwe do wykonania, żeby popłynąć w takim układzie. I teraz, <clears throat> żeby też mieć umiejętność przytrzymania tej ręki z przodu i dać bodziec organizmowi, Lechu popłynie kraulem z oddechem co 3 ruchy i po każdym oddechu, przy każdym oddechu przekładamy rękę za plecy i płyniemy chwileczkę na bok, czyli wykorzystanie tego ćwiczenia, które było przed chwilą.
Kończymy ten odcinek. Nagrywamy to jeszcze przed pływaniem, ale wy to widzicie już po pływaniu. Ale stwierdziłem, że raz, że po pływaniu ja muszę jeszcze zostać i zrobić trening, który mi Maciek zadał, bo ja zazwyczaj jak chodzę tutaj na basen, to robię ten trening podwójnie. Pierw technikę z Jarkiem, później te 2, 2,5, tam 2800 czasem.
Pozdrawiamy oczywiście Maćka.
Tak, Maćka, który lubi się tutaj znęcać trochę. Znaczy Jarek się znęca nad techniką, jakimiś zadaniami, o których wspomniał, jak 9, oddech co 9 ruchów, czy pływanie pod wodą, których nie znoszę.
Uwielbiasz nogi delfinowe.
<laughs> O, nogi delfinowe dokładnie. A Maciek samymi kilometrami. Nieważne, w każdym razie. Dziękujemy, że obejrzeliście ten odcinek do końca. Mamy nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzach, czy na privie, czy na Facebooku, czy tutaj na YouTubie, czy taka formuła Wam się podoba, czy chcecie, żebyśmy nagrywali te odcinki dalej. Zasubskrybujcie oczywiście kanał, dodajcie proszę dzwoneczek, czy jak to tam się nazywa, do powiadomień. No i co? Widzimy się, znaczy dzięki Jarek, że zgodziłeś się nagrywać. Będziesz jeszcze większym celebrytą niż jesteś.
Przyjemność po mojej stronie. To się wytnie.
Może... <laughs> I co? I do następnego odcinka.
<laughs> Uciekamy na basen.
Na razie. See ya.